Skandynawska przygoda trójki dzielnych podróżników i ich busa. Część trzecia.
Zapraszamy!
Dzień dobry. Świeci słońce, jednocześnie pada deszcz i jednocześnie jest przepięknie. Pijemy kawusie, szybkie śniadanko i uderzamy gdzieś tam, bo tam czekają na nas góry. Dość tych miejskich atrakcji miasta to są wszędzie. Kawusia i śniadanko mistrzów. <laughs> A jest grubo. Wjechaliśmy właśnie do jakiegoś tunelu, który biegnie pod dnem morza i ma długość 14,5 km. Jest najdłuższym tunelem podmorskim w Europie i co więcej jest najgłębszym tunelem na świecie, ponieważ w najgłębszym miejscu znajduje się 293 metry pod powierzchnią wody. Czujecie to? A i tego nie widać na filmie, ale my cały czas jedziemy w dół, w dół, w dół, w dół. Droga prowadzi. I za 15 km jedziemy na brzeg.
-2.
Następny, z drugiej strony fiordu.
Tak, szaleje nam ten.
Co ma nie szaleć, jak to jest po GPS-ie, a tu nie ma GPS. Co za gość. Co myślałeś, że satelita nagle tutaj się pojawi?
Połączenie GPS zostało zerwane.
300 metrów. O, właśnie zerwał połączenie, powiedział sayonara, zobaczymy się w następnym świecie. Cały czas jedziemy w dół. Ło, albo jakby powiedział klasyk, zjeżdżamy w dół. A zimno tu? Nachłodzili strasznie tą wodą chyba. Jest trochę lipa, bo...
Nie boję.
Znaczy lipa, no drogi jest ten przejazd, kosztuje chyba 150 koron. No ale podobno wczoraj spotkaliśmy w ogóle Polaków w Stavanger i powiedział nam, że najczęściej opłaty nie przychodzą, bo tu jest tak, że sczytują ci numery rejestracyjne, no i potem dostajesz fakturę do Polski. I podobno ten system działa tak średnio i najczęściej te faktury Polakom nie przychodzą i dużo Polaków tutaj mieszka w ogóle w Stavanger, na polskich blachach se jeżdżą i niektórzy kilka lat i jeszcze nie dostaje <laughs> żadnej faktury, więc oczywiście liczymy na to. A i pod morzem zrobili se skrzyżowanie, no bo czemu nie? I nawet jakie piękne iluminacje są.
Wow.
Badaj to, Maksio.
Co to?
To się coś tutaj świeci, błyszczy, zmienia kolory. Wow. Dobra, żartowałem, to nie był ten tunel. <laughs> Teraz dopiero będzie ten tunel.
Za 50 metrów, na rondzie pierwszy zjazd.
Wow, patrzcie się, jest przed nami. Ryfylke tunelen i teraz można sobie nawet zobaczyć 14,4 kilometra.
A, tak, Maksiu, wjeżdżamy.
Popatrzcie się jak... O, jaka zjeżdżalnia. Ło, oczywiście w telewizji nie widać, że to ale to idzie w dół.
Jak do
Ty czekaj, chyba będę hamował silnikiem zaraz.
elektrowni na żarze.
A w ogóle to trzeba szybę umyć, bo źle widać te wszystkie internetowe sprawy. Bez kitu. Wygląda jak płasko, ale bez gazu jadę na czwórce i się rozpędzamy z górki. Naprawdę jest, nie wiem, no z 5-7 stopni nachylenia na pewno.
Jaki on jest ładny. Różowy, składy.
Czwóreczka bez gazu z górki, on przyspiesza.
Uuuu. I są nawet jakieś iluminacje, o których wspominaliśmy wcześniej. Ale super, wow, diody na ścianie, juhu! Mogliby jeszcze informować, ile metrów pod ziemią czy pod morzem jesteśmy w tym momencie.
Połączenie GPS zostało zerwane.
Pana to kolejna iluminacja, wow, wow, ale czad. Mogliby podawać informacje, nie?
Tak.
Jakieś, że ta iluminacja jest na trzecim kilometrze i że jesteś milion metrów pod ziemią. Maksiu, podoba ci się?
Tak.
<laughs> Ale tego nie widać, ale my już przejechaliśmy z 3 km i cały czas jedziemy w dół. Nie jest aż tak stromo, <laughs> ale jedziemy teraz na szóstce i hamujemy silnikiem i nie zwalnia auto.
Nie ma stromo.
60 na godzinę i kulamy się cały czas z górki.
Nie ma ciemno, nie ma.
Wow, co tu się dzieje? Jaki czad! Nie, no dobra, to jest szacun.
To jest czad, ale nie ma zakazu kempowania na dziko. <laughs>
<laughs> Zostajemy. A teraz stromy podjazd i zakręt w tunelu i wyjeżdżamy na górkę. Trzeba mocno cisnąć gaz. I co? No i za chwilę mam nadzieję, że zobaczymy światło dzienne. Uhu, Neptun się będzie gniewał i klątwę brzydką rzuci. Aż uszy zatyka na tym wyjeździe. O matko, jak razi.
Za 200 metrów, na rondzie pierwszy zjazd.
Ile? 167. Ja zawracam. Maksiu, gdzie idziemy?
Idziemy do skalnej półki.
Skalna półka i po drodze co będzie?
Trole.
Trolle będą rzucać kamieniami?
Tak.
Idziemy im wklepać?
No.
<laughs> Idziemy.
Widzę już.
Kurde, najgorsze jest to, że ten parking kosztuje 1000 koron. 360 zł za parking. O masko, masko, co tu się dzieje? No ale Norwegia, zobaczcie, jak jest pięknie. Cudownie, idziemy tam w góry, tam, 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 tam i jeszcze za tą górę tam trzeba przejść i wtedy będzie taka piękna półka czy coś.
I co? I oczywiście. Zobaczymy tą półkę. Oczywiście pokażemy tą wam półkę. Wam tą półkę też pokażemy i będzie fajnie. Tam mogą być widoki, ale niezbyt ładne. To będzie potem, więc nie takie górskie widoki.
Do widzenia.
Do widzenia.
I oczywiście kolejka do płatnych kibli. Znaczy nie wiem, czy płatny, tak ściemniam. Idziemy sobie przez lasek, jest pięknie, romantycznie, przyroda. Jakiś troll nas gdzieś tutaj obserwuje, goni. O, jest. Maksiu, widziałeś już jakieś trolle?
Nie.
Tylko takie.
Jeszcze nie, ale tu już są skały. One się już tu mogą gdzieś chować.
O, nie.
O, tam była kupa trolla, uciekamy!
Już idziemy z jakimś trakiem czy coś, nie wiadomo jakim kolorem, bo nie jest napisane na drzewach, tak jak na innych stekach, takich bliskach leśnych. Idziemy na tą półkę nadal. I tak to 4 kilometry było od naszego miejsca. Teraz może jakieś jest może jest inne, inaczej, mniej kilometrów do tego jest, ale może i nie. W końcu ta półka jest daleko jeszcze. I cześć.
Widzę, że tamten drugi parking to jest tam i oni muszą też tutaj pod tą górę podejść.
Ja.
Czyli widzicie, tam jest ten parking.
Mam nadzieję, że ten drugi parking, który jest wyżej, jest 2 razy droższy.
Mogę, no bo, ale
Ale popatrz, on jest tutaj w dole.
to nie jest taka prawdziwa półka zbudowana z kamienia, tylko że tam po prostu jest jakby półka, czyli że takie widoki, jakby punkt widokowy i to jest, i tak w ogóle to jest najlepsza, najciekawsza atrakcja z Norwegii w górach.
I będziesz na tej półce trzymał się mamusi i nie podchodził do krawędzi. I duży troll.
Do widzenia.
Tutaj jest, jak widać dużo kałuż i ta półka jest po tej stronie, nie po tej, tylko bo ta półka jest tak została zbudowana, że tam jest po tamtej stronie.
A ona została zbudowana przez trolle?
Może, ale tak.
Idziemy to sprawdzić? Dobra.
Jeśli są tam trolle, to znaczy, że zbudowane jest przez trolle.
A, może tak być. A tłok jak przed szczytem na Mount Everest normalnie.
Więc jak widzicie tutaj, można tu chodzić po wielkiej skale. Jak widzicie, chodzimy już. I tutaj się kończy jedna, to jest druga. I tak dalej, chodzi do wielkiej skały i cześć.
I trzeba uważać, bo to wszystko jest śliskie, nie?
No.
Trzeba być wprawnym piechurem. Patrzcie się, tutaj jest taka ścieżka w dół po tych kamieniach, a tam na dole jest jeszcze mostek drewniany i on będzie śliski bardzo.
No i właśnie, bo padał deszcz w nocy.
Albo nawet przed chwilą.
No.
Jak to w Norwegii bywa.
No. O tak tu jest.
Górą?
Jesteśmy go górą z rurą. Nie wiem, idźmy przez
A co to? Maksiu, co to może być?
ślady, które mają trzy pazury?
Jest! 6!
Ślady pazurów troli?
No.
Jak to się stało?
Nie wiem.
Opowiedz, jak do tego mogło dojść?
Nie wiem.
Skąd one się wzięły na tych kamieniach?
Spinały się tak, skakały i zostawiły takie ślady, no.
Wow, to ich tu musi być pełno.
No.
I co? Chwila dzielnego marszu, drodzy Państwo. Dzielny piechur na czele patroluje. I jesteśmy na takiej półeczce skalnej. Jest pięknie, jest przyjemnie, nie wieje. Jest cudownie. A co, zobaczcie, co jeszcze znaleźliśmy. Tutaj troll wbił pazury. Tak wbił, że aż skała pękła. Zobacz. Widzisz to? Ale one muszą być silne.
No.
O! No, jeszcze chyba trzeba trochę burgerów zjeść, żeby ten kamień ruszyć.
Jak burgerów. Burger to mnie osłabią.
Osłabią cię burgery? A co cię wzmocni?
Warzywa i owoce albo mięso.
Warzywa i owoce albo mięso. A teraz daj rączkę, jak tu podchodzisz blisko. Ja bym wolał, żebyś se tu sam tak nie łaził.
Misiek.
Wow.
Mama już jest cała blada, jak cię widzi na tej półce skalnej. Maksiu, co widzisz?
Widzę jezioro.
Jezioro. Fajnie jest, nie? Patrzcie się, sosna taka jak na Sokolicy, co to się ostatnio złamała. Można by ją przesadzić i byłoby git.
Mhm.
Dzielny wspinacz, proszę. No. O, da radę? O właśnie, najważniejsze to znaleźć swoją drogę. No. Pięknie. Pięknie.
Bo to
Robi się coraz ciekawiej. A dzielny piechur wspina się normalnie jak kukuczka. I teraz ścieżka przez mokradła. A ta ścieżka, wiecie gdzie prowadzi? Tam. Tam się dzieje, jak pod Mount Everest. Na szczęście zaczyna padać. Świeci słońce, pada deszcz. Idealnie. O, co odkryliśmy? Źródełko.
patrz, tutaj jest fajny zobaczę.
Chyba się napijemy z niego.
No. Tak, a no fajnie tędy.
No, tu można pić sobie, rączką nabrać. Wow. O, buta zdjęło. A to trolle robią sztuczki chyba. One tu już gdzieś mogą być. I co?
Ale dobra, co?
<laughs> Nie musisz oblizywać łapy.
Ta woda jest normalnie do picia. Jak przyjdziecie do tej góry, to na pewno możecie spróbować. Jest pyszne.
Pyszna i czysta.
W końcu woda, która się rusza, jest czysta do picia.
No właśnie.
Zarusza się tak.
Przynajmniej w norweskich górach.
Maksiu, jak sytuacja na szlaku?
Oj. Jaki to w ogóle szlak?
<laughs> A czy to ważne? Zaraz sprawdzimy, jak daleko jeszcze. Nastroje są takie półminorowe, ale dajemy radę. 1950 Maksiu na górę, 2050 w dół. Teraz to już się nie opłacało, by nawet wracać.
Właśnie już niedługo będziemy na półce i będziemy oglądać widoki. Ale już pada deszcz i chyba widać, że jesteśmy w kurtkach przeciwdeszczowych. I cześć.
<laughs> Cześć. Proszę, minęła minuta. I znowu słońce. I deszcz.
Bo jak słońce i deszcz jest, to tęcza.
No, Maksiu ma rację. Słońce, deszcz to może być tęcza. Jakie widoczki. Tam se można iść gdzieś, a tam se można iść gdzieś. Zejdziemy tam.
Jesteśmy już naprawdę wysoko, a ta półka skalna jest już niedaleko.
No.
W końcu padał deszcz. Jak na wcześniejszym nagraniu wam mówiłem, że pada deszcz, to jesteśmy ubrani nadal z kamizelki przeciwdeszczowe, bo zaraz i tak będzie znowu padał deszcz. I pozdro. I dalej i będziemy mogli z wami dłużej być, jak będziemy, dłużej będziemy w górach chodzić, bo tak w ogóle to mamy dużo kilometrów w dół, a do miejsca mamy parę tam metrów i cześć.
No i jakie schody przed nami teraz wyrosły nagle. Trzeba się tam wspinać do góry. Oj, trzeba. Idziemy. Patrzcie się. Tak się to robi. Tak się to robi. Hop, hop. Przepaście żadne nie straszne. Myk, myk.
Patrz, jaka duża kurora takiego
No.
¿Y qué hay?
małego.
Pasa aquí primero.
Myk, myk.
Primero aquí. Muy bien. Y después aquí.
<laughs> Jakiś dzidziuś się mnie trzyma.
Salto grande.
I jeszcze jeden. Jeszcze jeden. No i myk. Jeszcze nie tutaj, Maksiu. Tu jest jakaś półskalna półka, ale już też jest pięknie. Tam z dołu żeśmy przyleźli. Stamtąd. I sobie jesteśmy tu. Maksiu, a dlaczego teraz idziesz z mamą za rękę, a nie ze mną?
No bo ty jesteś na kamieniach, a mama na drewienku. Ale może jest drewniany.
To jest taki podział, tak? Jest taki podział, żeby nikt nie był zazdrosny. O, i znowu ja? Znowu ja. Hop. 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 A przed nami dalsza droga i jeziorko. Uwaga, zaraz będzie jeziorko. No jest śliczne jeziorko. I dzielny piechur, który odpoczywa. Maksiu, zmęczyłeś się już?
No.
Tak?
Tak, ale jesteśmy blisko.
Jesteśmy blisko. Za chwilkę już tam będziemy.
No.
No, to co, idziemy dalej?
Nie, może przerwę.
Przerwa mała. Dobra, mała przerwa. Mama, co masz dobrego? To są po prostu jajca. Na tym jeziorku pada deszcz, a na tym nie pada. No i teraz w kurtce przeciwdeszczowej to czuję się tu jak amator, ale ja jestem trzeźwy. I zmiana sztafety przy drewienkach. Proszę bardzo. Docieramy do celu. Patrz, jak poorane te skały przez trole. One na pewno gdzieś się czają w tych górach. I zmiana sztafety. Patrzta się na to, ludzie, patrzta się, dokąd ten gość dotarł.
Chcesz parówkę?
Teraz jeszcze zjem parę parówek i atakujemy.
No i
Przeprawa trwa. Hop. Hop.
tutaj mama.
Uwaga na wodę.
I dwa razy. No.
Tyle będziemy razem, dobrze?
Chyba tyle to stopem, to na kamieniu.
Uwaga na tą wodę, misia.
Hop.
No parówkę.
A tam tata.
Jeszcze kawałek. Patrzcie tam. A, super. Super klimacik. A mi się jak dzielnie podróżuje, jestem w szoku. Dotarliśmy na szczyt Preikestolen. Ludzików zaledwie garstka, jak na Krupówkach. No i dzielny człowiek, dzielny piechur, Maksymilian, jest na szczycie.
Ja czapkę nie puszczam. Tak.
Maksiu, jak wrażenia? Co?
Będzie się dobrze spało, co?
Jest git,
Tak i dobrze.
ale problem jest taki, że teraz <laughs> jeszcze trzeba wrócić o własnych siłach na dół. Dzielny piechur nabiera energii na drogę powrotną.
Wstań. To ci jeszcze podłożę.
No. Maksiu, nie widziałem żadnego gościa w swoim wieku, który by tu sam wszedł.
Mhm. Jeszcze dzieci były.
Jak patrzę na tego chłopa, to jest mi miękko. Pod nim jest 600 metrów przepaści. Ale czego nie robi się dla fotki. I myk. Patrzcie się na to, jak góry zmieniają człowieka. Maksio, kinderek. Maksio, no co ty, kinderka?
Bo nie wiem, czy wiecie, ale Maksio już nie je kinderków.
Maksiu jest teraz wielkim górskim piechurem. On już nie je kinderków. <laughs> Nie je kinderków. Mam go zjeść?
Uwaga, Max, za to jest woda.
No proszę, zjedz kinderka, zrób to dla tatusia. <laughs> Maksiu gotowy, żeby ruszyć w drogę powrotną?
To...
Idziemy?
Maksiu, chcesz?
No i szacun.
Chcesz sobie bafa na uszy?
To teraz 4,1 km w dół.
To szybko pójdzie.
Także tego chyba najwyższy czas wracać. Zleźliśmy z tej góry, a ten patrzcie jak popinkala. Idzie jak przecinak, wyprzedza wszystkich.
Prawie 8 kilometrów zrobił.
No, jest gość. A wystarczyło rzucić kinderki. Za parking zapłaciliśmy 91 zł zamiast 370. Więc w sumie <laughs> jest różnica. No i git. Najważniejsze, że ten mały piechur był dzisiaj super dzielny. Górka zdobyta, jedziemy szukać miejsca na nocleg. A dzionek pełen wrażeń kończymy na tym obozie, nad rzeczką. Idziemy się kąpać. Jak wiking!
Ciepła woda?
Taka. O, jak mi przykro, słoneczko zaszło. Na szczęście woda jest <laughs> gorąca. A tymczasem wieczorkiem gra w wojnę!
Dziękuję.
O ty. Zgarnął wszystko. Domek i... Ajajajajajajaj. Dobranoc.